Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj kolejny odcinek pod tytułem Babiccy przedsiębiorcy w dobie koronawirusa. Jest ze mną Bartek Nowak. Cześć Bartek.
Cześć Radziu, dzień dobry.
Powiedz proszę, czym się zajmujesz, jakie są twoje działalności gospodarcze, jak to na ciebie oddziaływuje, co się z tym wiąże, jeśli chodzi o ten kryzys?
W głównej mierze prowadzę działalność edukacyjną, prowadzimy zajęcia dodatkowe na terenie gminy Stare Babice, Izabelin, Łomianki. Są to zajęcia z eksperymentów, Małe Edison, programowania w Minecrafcie, w języku angielskim i zajęć robotycznych Robotrix. I te zajęcia prowadzimy w szkołach i przedszkolach, dokładnie w 15 placówkach na terenie tych trzech gmin. Co się z tym wiąże? No z racji tego, że szkoły z dnia na dzień zostały zamknięte i nie ma możliwości prowadzenia jakichkolwiek zajęć edukacyjnych, dydaktycznych w szkołach. Nasze również zostały odwołane i siłą rzeczy 8 instruktorów, których zatrudniam, wysłałem po prostu do domu. Część z nich robi rzeczy, które po prostu przygotowujemy się na czas po tym szalonym okresie. I robimy rzeczy aktualnie, na które wcześniej po prostu nie mieliśmy czasu. Robimy rzeczy takie non-profit, które warto zrobić i żeby zwiększyć, powiedzmy, nasz zasięg i poprawić imidż. A co więcej, no jesteśmy w takim momencie, że no nie zarabiamy, ponosimy koszty. Nie są to takie duże koszty, wiadomo, proporcjonalnie czym większa firma, tym większe koszty i my tych kosztów takich nie mamy, ponieważ samorządy zachowały się tutaj perfekcyjnie, to znaczy umowy, które mamy podpisywane z nimi, zostały skorygowane z ich inicjatyw, więc my nawet nie musieliśmy pisać jako firmy, które świadczą dodatkowe zajęcia na terenie szkół do jakiegokolwiek dyrektora odnośnie tego, żeby nam po prostu zmniejszyli te koszty, więc tutaj świetnie moim zdaniem się zachowali.
No właśnie, tu postawa samorządów niezwykle ważna jest, ale myślę, że do tego jeszcze tutaj dzisiaj dojdziemy. No bo teraz wszyscy z tą swoją działalnością próbują się przekonwertować na działalność online. No i czy ty diagnozowałeś swoje możliwości, czy część tych zajęć mógłbyś w ten sposób poprowadzić?
Jak najbardziej diagnozowaliśmy, myśleliśmy nad rozwiązaniami, aczkolwiek zarówno robotyka, eksperymenty, Minecraft, zaraz powiem o Minecrafcie, ale jeszcze od zeszłego roku prowadzimy Gotujmanię, czyli warsztaty kulinarne dla dzieci.
I planujemy już od września zrobić to dużo szerzej, nie będę jeszcze o tym mówił, ale każda z tych zajęć opiera się na czynnościach albo pracy na danych rzeczach użytku domowego do eksperymentów czy klocków Lego z serii Education, czyli no nie wszystkie dzieci mają te klocki w domach, mała część po prostu je ma, bo nie są tanie.
Mhm.
Nie możemy prowadzić tego na zasadzie online i jeżeli chodzi o Minecrafta, to twórca tego programu, z którego my korzystamy, jak najbardziej przekształca tak, abyśmy mogli skorzystać i zaproponować to naszym dzieciom. Aczkolwiek tak ogólnie rzecz biorąc, stwierdziliśmy, że jest ciężko, że nie tylko my mamy ciężko, że ludzie mają w życiu gorsze tragedie i sobie radzą, że nie będziemy na siłę i tak w natłoku tych wszystkich zajęć edukacyjnych, tych zajęć, które rodzice mają w ciągu dnia dedykowane przez nauczycieli, bo jest tego podobno tak dużo i jest taka masakra, że ledwo z tym się wyrabiają. Nie będziemy jeszcze właśnie przenosić tego, co robimy dobrze w placówkach do ludzi domów, więc zwyczajnie zaplanowaliśmy sobie któreś weekendy, jeszcze to jest do ustalenia, w soboty, w których po prostu zrobimy takie bloki tematyczne i te zajęcia na tej zasadzie odrobimy.
Okej.
Nie kontaktowałem się jeszcze z dyrekcjami szkół, ale no, tak jak powiedziałem, no, wszystkie te dyrektorki, dyrektorów placówek znam osobiście, to są fajni ludzie i na pewno nie będzie problemu, żeby to sobie odrobić.
Słuchaj, no więc dobrze, że jest to zrozumienie, dobrze, że jest jakby poszanowanie tej sytuacji, w jakiej się znajdujecie. Czyli można powiedzieć, że nastawieni jesteście na działanie, nastawieni jesteście na to, żeby pewne rzeczy, które tam gdzieś do szafy powędrowały, nie mogły być zrealizowane z braku czasu, teraz je jakby odgrzebujecie i nad nimi pracujecie. Mówię o tym dlatego, że to może być przykład, tak, że każde wejście w taką aktywność w jakiś sposób ten twój biznes powoduje, że on wzrasta i się poszerza.
Jak najbardziej. No, jest, powiem tak, że nawet zacząłem odpoczywać, w sensie ta kwarantanna mimo wszystko, całej tej tragedii, która się dzieje, sprawia, że no, zaangażowałem się w inne rzeczy, na które nie miałem wcześniej czasu, no, w rodzinę, jeszcze do weekendu spędzamy fantastyczny czas ze sobą. Zająłem się kręceniem filmów, zacząłem Zobaczyłem, jak to jest montować je samodzielnie, jest to bardzo, bardzo dużo pracy i wiedzy, więc skorzystałem jednorazowo z takiego montażysty naszego z gminy, Bartka Wasilewskiego, Follow the Sun, po czym zadzwoniłem do niego, zapytałem się, czy mógłby mi zmontować jeden albo tam 4 filmy. On mówi, że bardzo chętnie, zasugerował mi pewne rzeczy. A dlaczego o tym mówię? Bo w trakcie rozmowy Bartek mówi, a może byśmy zadzwonili do gminy, ty znasz się z wójtem, może byśmy coś, może by chciał partycypować w kosztach, może zrobimy to na zasadzie takiej gminnej akcji, pokazując, jakie fantastyczne miejsca mamy w gminie. Trwało to dosłownie 5 minut, po czym ja zadzwoniłem najpierw napisałem, później zadzwoniłem do wójta, powiedziałem, jaka jest historia, że chcielibyśmy, no z racji, że nie zarabiamy, że zrobić takie zajawki w formie filmów o gotowaniu i eksperymenty, które dzieci mogą wykonać samodzielnie w domach przez rodziców, bo wiemy, że po prostu rodzice są zawaleni różnymi tam ciężkimi rzeczami pokorek. I wójt powiedział: Bartek, słuchaj, napiszcie program, przywieźcie do gminy i będziemy rozmawiać. I trwało to dosłownie łącznie te dwie rozmowy prawie 10 minut. Załatwiona sprawa, robimy, działamy. Dzisiaj właśnie jadę do gminy, będziemy, no oczywiście zachowując wszelkie możliwe zasady bezpieczeństwa, bo nas dokładnie dotknęła ta kwarantanna, w sensie moja żona z racji szacunku i miłości do mojej żony nie wychodziłem nigdzie, chociaż jest mi z tym bardzo ciężko, jak wiesz, i ludzie...
<laughs> No dla ciebie to może być ciężkie. <laughs>
Tak, ciężko, ja potrafiłbym wyrwać łańcuch ze ściany, jakbym miał na szyję założone.
Tak.
Nie próbowałem, ale tak myślę. I po prostu zaczynamy robić inne rzeczy, więc no, bardzo się cieszę, że w ogóle masa osób, zostałem się ekspertem w ogóle w internecie, bo teraz widzę, co czas wolny w domu robi z ludźmi, bo strasznie dużo komentują różnych spraw, wrzucają informacji, które są tak naprawdę dezinformacjami, ale widzę, jak właśnie dużo osób do mnie pisze, co tam, Pasiu, u ciebie, co robi Bartłomiej Nowak teraz. I zwyczajnie podają numery telefonów, takie jest naprawdę, dostałem informację od 3 osób, może nie będę mówił od kogo, z możliwością pracy, czy nie chcę pracować, bo wiem, że teraz masz w tej pracy mniej, może chciałbyś popracować u mnie, zrobić coś, więc no, cieszę się, że tak jest, że ludzie sobie pomagają.
No właśnie, no. Takie aktywności rodzą też możliwości, prawda?
Tak.
I to jest ważne, żeby w tym kryzysie taką funkcję społeczną zachowywać, czyli być między ludźmi na tyle, na ile można. No teraz jesteśmy online. Ja na przykład też super korzystam, bo na przykład nauczyłem się obsługi programu online, nie? Do robienia wywiadów, nie? Gdzieś tam Mi to by do głowy nie przyszło wtedy, kiedy kryzysu nie było, więc też dla mnie jakiś rozwój, też wzrost i też możliwość zrobienia czegoś fajnego, fajnego w sensie takim, że no, to ten, kto to ogląda, może się zainspirować na przykład twoją historią. Uważam, że jesteś dobrym przykładem i mógłbyś po prostu, że dajesz dobry przykład i to jest fajne. Natomiast każde, tak jak mówię, każde małe działanie, nastawienie na działanie jest lepsze od bierności. Dlatego też myślę, że z tego wszystkiego jakoś tam małymi kroczkami wyjdziemy, chociaż no, generalnie dziś jest ostatni dzień miesiąca, 31 marca. Chyba ta pierwsza fala zwolnień to właśnie będzie dziś. Koniec miesiąca, HR-owcy dzisiaj będą z menadżerami po prostu zwalniać bardzo dużo ludzi i tą sytuację też będziemy monitorować. Nie wiemy niestety, ile to będzie trwało, prawda? Ta cała sytuacja związana z tym kryzysem, ale bezwzględnie jakby takie umiejętność porozumiewania się, tworzenia takich społeczności, bycia razem, dawania sobie wzajemnego wsparcia, myślę, to jest ogromna wartość.
Tak jest. Bardzo duża wartość, jesteś idealnym przykładem, jesteś samorządowcem, jesteś kolegą, ojcem, mogę tak wymieniać pięknie opowiadając, ale zmieniłeś swoje otoczenie w pracy niedawno i z tego, co słyszę, mimochodem, nie angażuję się, mówię, zadzwonię, to popytam, co tam Radek robi. Nie na tej zasadzie, po prostu wykonujesz swoją pracę bardzo dobrze. Otaczają cię ludzie, którzy cię wspierają, ludzie, którzy też jakieś inicjatywy podejmują. I właśnie ostatnio akcja Starych Babic biegają, czyli plogging, czyli w czynie społecznym po prostu biegając, sprzątanie, no bomba, no to właśnie pokazuje, że w ogóle to, co teraz się wydarzyło, moim zdaniem, no nie wiem, jakie jest drugie dno, którego się bardzo obawiam, bo wiadomo, jesteśmy w takich czasach, że można to w różny sposób nazywać i jestem daleki od jakichś teorii spiskowych, no ale jednak na niektóre po prostu rzeczy nie mamy wpływu, ale ta sytuacja powinna nam pokazać, że no nie jesteśmy zwyczajnie sami, że ludzie też mają problemy, więc swoich prywatnych problemów nie zrzucajmy na kogoś, że można być serdecznym bez względu na jakieś podziały polityczne.
To było fajne. To było fajne, tak. Oczywiście.
Odczuwam taką wewnętrzną potrzebę, żeby no właśnie nawet na lokalnych portalach społecznościowych, takich grupach, które są lokalnie, zauważam takie osoby, które się między sobą przepychają i taką wyczuwam wewnętrzną potrzebę tonowania tych konfliktów i po prostu patrzenia na człowieka z takiej perspektywy sąsiada, wszystko się układa i jest okej, a nie po prostu ze względu na politykę, no już mamy wyrobione zdanie na temat danej osoby i tyle. No, ja jestem przykładem, ty jesteś przykładem, ty wiele lat pracujesz z samorządami, czy była wcześniej inna formacja, czy jest teraz inna formacja, to jest bez różnicy. Wiadomo, że trzeba się dogadywać, robić jakieś rzeczy, które...
Szczególnie teraz
Szczególnie teraz, tak jest.
od samorządowców, od jakby tych liderów opinii lokalnych, ponadlokalnych, oczekuje się bardziej, że będziemy w tym wszystkim razem, że będziemy w tym wszystkim działać zespołowo i że będziemy łączyć wszelkie inicjatywy, a nie dokonywać jakichś podziałów, bo teraz po prostu nie czas i miejsce na to, moim zdaniem, więc szukajmy tego, co nas łączy.
Tak jest.
Mówię o tym dlatego, że uważam, że to nie jest pusty frazes, szczególnie teraz ważne są te wszystkie działania, które będą po prostu wspólne, na wspólną rzecz. No dobrze, Bartek, no to już jest trzeci odcinek dzisiaj, bo rozmawiałem z Robertem, rozmawiałem wcześniej, tak, więc i rozmawiałem z Edytą wcześniej.
Czyli jeszcze podium, jeszcze podium.
Generalnie jest tak, że no nie wyczerpiemy podczas tej rozmowy wszystkich waszych problemów, ale kolejna fajna rozmowa, bo widzę, że staracie się po prostu na to wszystko reagować optymizmem, staracie się reagować zaakceptowaniem sytuacji i nie pękacie przede wszystkim, nie pękacie, więc niech ten film, który tam gdzieś poleci w eter, myślę, że będzie udostępniany, po prostu będzie taką inspiracją dla tych, którzy aktualnie przechodzą takie słabsze chwile i są bierni, tak? No niestety bierność w tym wypadku chyba nie jest polecana, no ale oczywiście każdy te swoje stany emocjonalne musi w związku z tym przeżyć. Także ja Ci serdecznie dziękuję za rozmowę
Dziękuję również Tobie, Radku.
i trzymajcie się tam ciepło. No i z taką wiarą pozytywną, że będzie dobrze, tak?
Tak jest, będzie dobrze, nie ma innej opcji, żeby było inaczej.
Dziękuję za rozmowę, wszystkiego dobrego, cześć.
Dzięki, Radziu, cześć.